DRS, czyli Drag Reduction System, został wprowadzony w 2011 roku i jego głównym celem było ułatwienie wyprzedzania. Ten system miał zarówno wielu zwolenników, jak i przeciwników. Z jednej strony zwiększa on liczbę manewrów wyprzedzania, a z drugiej jest krytykowany za to, że walka z innym kierowcą staje się zbyt łatwa. Jak na standardy Formuły 1 jest to dość prosty mechanizm. System DRS sterowany jest hydraulicznie. Naciśnięcie przycisku na kierownicy pozwala na otwarcie części tylnego skrzydła. Dzięki temu przepuszcza ono większą ilość powietrza, a co za tym idzie pozwala na osiągnięcie wyższych prędkości maksymalnych kosztem niższego docisku. Przewaga DRS-u dochodzi czasem do około 15 km na godzinę na końcu prostej. Odzwierciedlają to statystyki, gdzie w 2011 roku liczba wyprzedzeń na wyścigach drastycznie wzrosła. Władze F1 osiągnęły tym swój cel. Sprawiły, że Formuła 1 stała się dużo ciekawsza. Więcej wyprzedzeń to więcej walki na torze i przy tym więcej emocji. Ale czy do końca tak powinno być? Dawniej należało w skupieniu podążać za poprzedzającym samochodem i wyczekiwać błędu. Wymagało to od kierowcy większej koncentracji oraz podejmowania większego ryzyka. Wykorzystania najdrobniejszych szans, które ponownie mogą się nie przytrafić. Obecny DRS nieco rozleniwia kierowców. Czasem po prostu wystarczy poczekać kilka zakrętów, dobrze wyjść na prostą i można bez problemu wyprzedzić samochód z przodu. Powoduje to pewnego rodzaju sztuczność i wrażenie, że wystarczy nacisnąć przycisk na kierownicy, żeby kogoś wyprzedzić. Patrząc na to z drugiej strony, wiele wyścigów mogłoby być zwyczajnie procesjami. Oglądanie tego, jak przez 2 godziny nikt się nie wyprzedza, nie wydaje się zbyt ciekawe. Dlatego wraz z implementacją tego systemu powstała nowa strategia walki z innymi kierowcami. Chodzi w niej o to, żeby przepuścić szybszego kierowcę przed punktem detekcji DRS, a następnie wjeżdżając do strefy, skutecznie go skontrować. Jest to strategia jak najbardziej zgodna z przepisami, a jednocześnie dość skuteczna. Przykładów takich zagrywek nie trzeba wcale daleko szukać. Alonso i Hamilton w ostatnim wyścigu w Abu Dhabi, Leclerc i Verstappen w Bahrajnie w 2022, czy chociażby bardzo kontrowersyjne Grand Prix Arabii Saudyjskiej i pojedynek między Verstappenem a Hamiltonem. Taktyka ta sprawiła, że walka na torze jest czymś więcej niż tylko naciśnięciem przycisku. Jeśli atakujący się na to nabierze, momentalnie staje się broniącym, tracąc przy tym DRS. Przepuszczenie innego kierowcy przed punktem detekcji może prowokować wiele groźnych sytuacji. Zbyt mocne hamowanie poza przewidywanymi do tego miejscami także jest niebezpieczne. Cała ta taktyka jest ryzykowna. Ale powiedzmy to odważnie, dopóki nie wydarzy się nic poważnego, wydaje mi się, że nie powinna zostać zakazana.
Podsumowując, najlepiej byłoby pozbyć się DRS-u, ale nie ukrywajmy, że stworzyłoby to obecnie sporo problemów. Myślę, że powinniśmy traktować go obecnie jako zło konieczne. DRS przez lata sprawiał, że wyprzedzanie było zbyt łatwe. Dalej trochę tak jest. Nowe regulacje techniczne miały sprawić, że bolidy będą mogły dużo łatwiej podążać za sobą w zakrętach. Widać na tej płaszczyźnie lekką poprawę, ale dalej to nie jest to, czego oczekiwaliśmy. Pojawiły się słuchy, że DRS miałby całkowicie zniknąć. Czy Formuła 1 jest skazana na DRS? Wydaje mi się, że nie. Wygląda na to, że FIA będzie próbować odchodzić od niego. Chociażby tegoroczne plotki o odejściu od DRS-u w kwalifikacjach wydają się dobrym prognostykiem na przyszłość. A jakie jest wasze zdanie o tym systemie? Powinniśmy z niego jak najszybciej zrezygnować, czy może bardziej dopracować? Zapraszam do sekcji komentarzy.